Stoimy przy pracy związanej z obserwacjami takimi typowo wrocławskimi, miejskimi, czyli to są takie obserwacje, z którymi w zasadzie większość z nas dzisiaj w sposób naturalny ma do czynienia. Wyglądamy przez okno, widzimy jakieś obiekty, najczęściej nie wiemy, na co patrzymy. To zdjęcie pokazuje nam taki fragment krajobrazu miejskiego, gdzie na dole widzimy mnóstwo, mnóstwo światła, ale nad tym światłem już widać, już widać część nieba. I to zdjęcie pochodzi z, z roku siedemdziesiątego trzeciego. Jest to taki typowy krajobraz zimowy, ponieważ tutaj widzimy wschodzący gwiazdozbiór Oriona. Orion jest jednym z najładniejszych gwiazdozbiorów. Z reguły jak się uczymy o gwiazdozbiorach, to się, to zaczynamy od Wielkiego Wozu, ale jeśli chodzi o niebo zimowe, bardzo ładnie daje się rozpoznać właśnie duży i bardzo czytelny w kształcie gwiazdozbiór Oriona. I tutaj oprócz tego Oriona, który, który nam wschodzi, mamy nad nim jeszcze Aldebarana, który jest z gwiazdozbioru Byka. Mamy taką dość słabo widoczną, ale jednak zauważalne Hiady, czyli jedną z gromad, bardzo bliskich gromad gwiazd, i nad, nad nimi jest Saturn. To zdjęcie jest, ma, ma dość krótki czas naświetlania, około dwóch, dwóch minut, ale i tak już teraz widać, że wszystkie obiekty, które tutaj są, nie są punktami. Wszystkie gwiazdy, w tym również i Saturn, to nie są punkty, one się poruszają. Czyli mamy tutaj zarejestrowany ruch nieba, który bez przerwy odbywa się nad naszymi głowami. Czy my o tym myślimy, czy my, czy my o tym nie myślimy, czy sobie zdajemy z tego sprawę, czy, czy nie. Sfera niebieska przez cały czas obraca się nad naszymi głowami. Do, do tego dużego zdjęcia mamy dołączone także sekwencje zdjęć z teleskopu pokazujące ruch, ruch na przykładzie właśnie Saturna. Czyli tutaj mamy, y, mamy y, zdjęcia Saturna wykonane z różnymi czasami naświetlania. Od dziesięciu do mniej więcej tutaj, jak widzę, chyba maksymalnie pięćdziesięciu, nawet minut. Nawet minuta tutaj jest. Saturn jest tu bardzo rozmazany, ponieważ to zdjęcie wtedy, kiedy było robione, ono musiało być robione przez pewien, pewien rodzaj wysokich chmur. Bardzo często my tych chmur nie do końca je, je widzimy, ale one istnieją i dlatego ten Saturn tutaj tworzy taką rozmytą i mieniącą się jasnością kreskę. W trakcie, kiedy zdjęcie przez teleskop było naświetlane, Saturn przez cały czas się przesuwał. Bardzo podobny, bardzo podobny efekt widzimy także na pracy związanej z Jowiszem. Tam mamy to w sposób bardziej czysty, bardziej ładnie naświetlony, ale właśnie na tych zdjęciach widzimy ten efekt ciągłego ruchu, czyli my jesteśmy we wszechświecie, w którym wszystkie elementy znajdują się w ciągłym ruchu, one nie są stałe, nie są, nie są absolutnie niezmienne. Oczywiście ten czas, w którym różne rzeczy się zmieniają, jest różny. Niektóre się zmieniają szybciej, inne, inne wolniej, ale prosty, czytelny efekt ciągłej zmienności i płynięcia czasu w naszym, w naszej rzeczywistości tutaj możemy zobaczyć. Tak rozpoczęły się, tak, tak wyglądały wszystkie klasyczne metody pomiary, pomiaru czasu. My dzisiaj już posługujemy się metodami dużo bardziej rozwiniętymi, ale tu widzimy właśnie ten podstawowy efekt ruchu sfery niebieskiej, który definiował pomiary czasu przez wiele, wiele setek lat.